Darku, jak tam twój portfel po ostatnim weekendzie? Bo ja się spłukałem bookmachera. Takie wyniki się działy, że no trzeba będzie chyba jak najszybciej założyć tego Patronite'a albo prosić o jakichś sponsorów, bo nie udało się ugrać pieniędzy na serwery na przyszły sezon.
Ja na szczęście portfela nie mam, więc nie postawiłem go, zachowałem gotówkę, ale <laughs> rzeczywiście przed wejściem na antenę z Patrykiem przekomarzaliśmy się, jak to Gniezno, ten start mógł to zrobić, tak, i zaraz będziemy się znowu okładali.
I zaraz będziemy kontynuować, kochani.
Ale rzeczywiście to jest najbardziej niespodziewany z Tarnowem, no Tarnów też w ogóle bardzo niespodziewany wynik, jeszcze rozmiary. Natomiast tutaj niespodziewany Ostrów, który wydaje mi się, że tak jest, wydaje mi się, że ten Ostrów, który nie przegrywał praktycznie od maja do czerwca i potem lekki kaszelek załapał w Krośnie.
Rozmiary. That's what she said.
Tutaj widać, że jeszcze to wyjazdowe przeziębienie trzyma, ale tym razem wzięło i pana Grzesia, może po prostu przeziębił się chłopina, komentując, ekspertując mecze Ekstraligi.
A może Rafael Wojciechowski chciał się z takim właśnie rozmachem pożegnać jako trener, menadżer. Chociaż jak to zapowiadał, będzie dalej.
Ale powiedzieli mu, żeby jednak na motocykl nie wsiadał, bo to nierozważne. <laughs>
<laughs> Że jednak ma być w klubie, ale w innej funkcji. I na pewno Oskar Pfeiffer, na pewno Timo Lahti, Jakobsen i Kildemand, ta czwórka pojechała wyborne zawody. I mój ulubieniec z ostatnich tygodni, pan Filip Hellström Banks, który znowu w punktach tego nie pokazuje, ale znowu zadziora pokazał, że będzie można na niego fajnie pewnie stawiać i będzie, nie wiem, czy to będzie wybór pierwszoligowy, czy drugo, ale na pewno znajdzie zatrudnienie w jakimś klubie w przyszłym sezonie.
Tak jest, tym bardziej, że jeżeli na przykład GKM Grudziądz spadnie jednak niestety dla fanów tego zespołu z Ekstraligi, to czemu nie Norbert Krakowiak, który mógłby powrócić do Gniezna i zająć właśnie tę U24 pozycję ewentualną. Chociaż tutaj właśnie musiałby chyba z Jakobsenem, bo o ile dobrze pamiętam, to nie jest ostatni sezon. Dobrze mówię, Patryku?
Nie, 9-8.
Liagera to jest ostatni, ale nie, no dokładnie. Tak więc
Chociaż Darku, chociaż tutaj myślę, że może dwa słowa tylko, że to jest dziwne, że jak pozwalamy zawodnikom jechać w lidze, to patrzymy na datę urodzenia, tak? A jak już liczymy, kiedy kończy mu się wiek juniora, to nie datą, tylko rocznikiem, w ogóle bez sensu. Zaczynamy w jeden sposób, a kończymy w drugi.
I oto paradoks ów żużla. Natomiast jeśli chodzi o ten mecz, to z jednej strony, jeśli chodzi o gospodarzy, to mieliśmy, chciałoby się powiedzieć, że skandynawską, ale to podobno tak na serio Skandynawia, tylko Szwecja i Norwegia, jedyne kraje leżące na tym półwyspie, więc można powiedzieć duńsko-fińska odsiecz, która robi kapitalne punkty. Timo Lahti, który można powiedzieć tylko jedną czkawkę zaliczył w ostatnich 6 spotkaniach w meczu z Bydgoszczą na wyjeździe. Tutaj robi kapitalne rzeczy, tak samo Oskar Pfeiffer, któremu też ostatnio może tak super mecze nie wyszły. A z drugiej strony właśnie mamy brak tych skutecznych, chociaż właśnie skutecznych. Skuteczne to te miecze nie były, te siepacze po stronie ostrowskiej, ale na przykład taki Tomasz Gapiński, który robi, no te 7 punktów robi i można powiedzieć, że to jest taki mecz wyjazdowy na miarę jego możliwości, bo tak mniej więcej, chociaż w Łodzi i w Gdańsku się pokazał z drugiej strony.
No średnio ma 2-0, więc
Nie, on średnią tak, wyprostował sobie trochę meczami w Rybniku, Gdańsku i właśnie na wspomnianym stadionie Orła, ale on fajnie wyglądał, ten Gapiński, mimo wszystko. No, powalczył z Pfeifferem, tylko w biegu 9 tak naprawdę nie istniał, a potem też utrata punktów na rzecz Lahtiego, no i wiadomo, ten 15 bieg, to są te dwa, 9 i 15, któremu, 14, przepraszam, kiedy przegrywa 5-1, splendoru nie przynoszą. Ale Walasek, on był taki słaby, czy nie wiem, no niestety nie ta opona.
no nie. Właśnie też widać było tą siłę, też widać było tą moc i gonił, wyprzedzał, więc to też nie można powiedzieć, że na pewno nie można powiedzieć, że ktoś tu odpuścił i że ktoś tutaj chciał przegrać albo komuś nie zależało.
Mm.
Nawet widać było taką minę mocno taką zdystansowaną, mocno taką szekspirowsko-mickiewiczowską
O.
pana Walaska na koniec meczu, który tak siedział z nogą na nogę i rozmyślał się, co tutaj się zadziało w tym wszechświecie, że żeśmy przegrali. Ale wracając do punktów, no na pewno Bertson mógł pojechać trochę lepiej.
Mm.
Tylko właśnie, mnie trochę tak tknęło po tych zapowiedziach Rafaela Wojciechowskiego, że jednak się zepnął, żeby pokazać tym swoim kibicom, jak to się jeździ. Zresztą troszeczkę się śmiałeś z tych moich zapowiedzi ostatnio, jak to tak mówiłem, ale jak wrócimy do tej naszej kłótni a propos tego, jaki to power ma u siebie z tymi najlepszymi zespołami start, no to właśnie u siebie wygrali z Rybnikiem, wygrali z Gdańskiem dość wysoko i w sensie, no może nie jakoś, ale na pewno przekonująco, to nie były mecze przegrane 2, 4 punktami, wygrane.
Mm.
No i przegrali oczywiście z Bydzią 2 punktami jedynie i dość wysoko, chyba 12 punktami przegrali z Wilkami, to jest jedna taka porażka, ale można powiedzieć, że z tymi drużynami z pierwszej piątki mają mocno dodatni bilans, a szczególnie już teraz końcówka, więc wcale się nie dziwię, że tak to właśnie się skończyło, chociaż juniorka nie istniała, to jednak no to taka silna Stal Gorzów, można powiedzieć, gdzie czterech jedzie swoje i nawet więcej niż swoje.
Tak. Mm. No tak jest. Twoje tłumaczenia, Patryku, przyjmuję. <laughs> Natomiast to, co akurat sprawia, że jednak mimo wszystko ja skłaniałem się, czy skłaniam się ku temu, że jednak zdziwiła mnie postawa Gniezna w tym meczu. Tym faktem jest to, że oczywiście z Gdańskiem wygrali, ale to był drugi mecz awansem trzeciej kolejki rozegrany z Gdańskiem, z Rybnikiem. Ten Rybnik jeździ tak se. Potem zamydla obraz zespołu Gniezna, dla mnie zamydlają dwa mecze z Łodzią u siebie, przekonywujące zwycięstwo 59-31 w tych samych rozmiarach. To już nie dziwi z Tarnowem, ale mimo wszystko Ostrów, jeden z tych liderów, to jest zespół, który jedzie o wiele równiej niż Bydgoszcz, która oczywiście miała pecha i tak dalej, więc może rzeczywiście nie ma co porównywać tych dwóch zespołów, ale Bydgoszcz świetnie pojechała mimo wszystko w tym meczu na wyjeździe. Natomiast tutaj Ostrów jednak to jest zespół, który bardzo równo do tej pory jechał tak naprawdę, oprócz właśnie tego meczu z Krosnem. No co, zremisował u siebie z Łodzią, ale ta Łódź to też jest taka właśnie nieobliczalna w tym roku. Oni nie są tacy słabi, jakimi się okazali w Tarnowie. To można powiedzieć, że nie zdziwiłoby mnie nawet w ogóle, że gdyby teraz Łódź wygrała swój ostatni mecz. <laughs> Nie, oni chyba wygrają go w ogóle, ile dobrze pamiętam. Natomiast no, to było właśnie to, że to Gniezno pojechało o wiele lepiej niż pojechało. A propos jeszcze Ostrowa, to wspomniałeś Oliwiera Berntzona, który pojechał ciutko lepiej niż w Grand Prix, można powiedzieć. Niezła prędkość od początku, bronił się przed Kildemandem, potem wmieszał się w walkę gapy z Pfeifferem, więc jakiś tam dym robił. Szkoda, że przegrał jeden bieg 5-1, bo tam rzeczywiście nie istniał. Miał ogromną stratę zresztą do Kildemanda i Jakobsena. Potem przepuścił w biegu 11 Kildemanda i Jakobsena i z 1 do 5 zrobiło się 3-3. Ale a propos tego biegu 15, to nie zgodzę się tutaj. Znaczy, okej, no kartka, ewentualnie takie zdarzenia, możemy się spierać o to, czy powinna być kartka za takie coś, ale dla mnie tutaj to nie było celowe i nie karciłbym tego zawodnika za to aż tak, bo nie linczował, bo to widać było po prostu, że Lahti na wyjściu z drugiego łuku kontruje za mocno i teraz to, co zrobił Berntzon, moim zdaniem to przeliczył się, to znaczy stwierdził, że okej, nie wyhamuje, tylko wypuści motocykl na zewnętrzną. Trochę to, co zrobił Tarasienko w wejście w drugi łuk z Musielakiem. No i tam niestety już nie widział, znaczy nie wiedział, uderzył w Pfeiffera bezpardonowo, ale potem się przeprosili i przyjęte zostały te przeprosiny, więc troszeczkę za ostre tutaj ocena tego zawodnika na koniec, moim zdaniem.
Tak, ja też przeglądałem się 2-3 razy temu zdarzeniu i też wydawało mi się, że to aż chyba niemożliwe, żeby on tak zrobił celowo, tym bardziej, że właśnie to, że podjechał, potem przeprosił, więc jeżeli, no, Pytanie, jaką tam masz moralność w sobie, oczywiście pani Dulskiej czy kogo innego, ale jednak potem też taką zdziwioną i trochę taką uśmiechniętą minę zrobił do tej swojej kartki żółtej.
Mhm.
I też wydaje się, że okej, wiadomo, że tam chciał coś może przyblokować bardziej Oskara, ale myślę, że nie miał takiego założenia, żeby aż tak mocno wejść, żeby go tam ściąć tym swoim tylnym kołem.
To nie było Niki Petersenowskie na pewno.
Nie, na pewno nie, na pewno, ale no jakby jak się uweźmie taki sędzia, to myślę, że jakby może coś takiego wymyśli, że faktycznie tak wyglądało, a ten 11. bieg, po takim tutaj sobie nawet wytłuszczyłem, jak świetnie Kildemand pojechał po starcie, kiedy Hansen go z kolei do bandy przycisnął, a ten jeszcze tam śmignął i potem po zewnętrznej tym wąskim paskiem
Tak.
go tam minął i to chyba najlepszy bieg, a przynajmniej akcja tego meczu, gdzie właśnie Kildemand pokazał tą swoją siłę. Więc też juniorzy pokazywali zresztą, o czym ty mówisz, do szóstego biegu, a potem jeszcze po ósmym, to było czteropunktowa przewaga przyjezdnych, więc wydawało się, że to idzie w tym kierunku, w którym powinno iść z założenia przedmeczowego, a potem no właśnie się troszeczkę wyślizgnęło. Tak naprawdę nie wiadomo, co się stało. Czy może to po prostu był sztos tych czterech zawodników, którzy tak się idealnie poprzekładali na te ostatnie mecze, biegi i no wykręcili w drugą stronę, także już było pewne po chyba nie wiem, 13 biegu, że już będzie wygrana, więc naprawdę no fajnie, że pokazali się i tak samo właśnie przedostatnia drużyna, jak i ostatnia w tych swoich ostatnich meczach u siebie, mówię oczywiście też o Tarnowie, no pocieszyli tych swoich kibiców tymi takimi niespecjalnymi sezonami w ich wykonaniu.
Tak jest. Zahaczyliśmy troszeczkę o sędziowanie. Do tego jeszcze się przyczepię, bo dzisiaj nie było naprawdę fortunne, jeśli chodzi o start, bo moim zdaniem sędzia popełnił naprawdę trzy. Jeden to tragiczny błąd w ogóle, to się nie mieści w głowie, ale to do tego dojdziemy. Natomiast tutaj to jest troszeczkę takie, trochę kontrowersji teraz będzie, uwaga, <laughs> troszeczkę takie myślenie ciekawe na kontrze moim zdaniem o tej żółtej kartce, czy kiedy wlepiać, bo wlepiamy najczęściej, zauważyłem, kiedy zawodnik, który wynosi się na szeroką, można powiedzieć, że dociska zawodnika do bandy, tak?
Mhm.
A nie dostają żółtej kartki ci, którzy wypuszczają w krawężniku się na kogoś, czy uderzają kogoś i ta osoba leci i nabiera jeszcze większej prędkości, bo prostuje motocykl i uderza w bandę. Zazwyczaj za wiele się nie dzieje zawodnikom. Pamiętamy na przykład akcję Piotra Protasiewicza właśnie ze wspomnianym wcześniej Norbertem, odwrotnie, Norberta Krakowiaka z Piotrkiem Protasiewiczem w Zielonej Górze, kiedy też wpakuje lidera, kapitana Falubazu w bandę, ale nie dzieje się nic tak naprawdę temu zawodnikowi. I za to dostaje tutaj Berntsson kartkę tak naprawdę, gdzie Teoretycznie bliżej ta banda, mniejsze konsekwencje zdrowotne prawdopodobnie będą niż takie coś przecinanie toru.
Ja myślę, że może zbierzemy sobie, Darku, te wszystkie takie kontrowersyjne sytuacje z tych naszych odcinków i gdzieś tam upchniemy w tym ogórkowym.
No to wiesz, to bardziej mentalnie chciałem teraz zapisać, żeby nie zapomnieć. <laughs> Tak jest.
No, więc jakby dobrze, bo sobie to pozbieramy i potem to jakby rozwiniemy może te kartki, te starty, falstarty i innego tego typu rzeczy.
Mhm. Tak jest. No i jeśli chodzi o ten zespół przegrany, to najlepszy zawodnik do lat 24 w lidze, Patrick Hansen. Oj, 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 to nie jest jego pierwszy mecz, ale tutaj można powiedzieć, że naprawdę był tym liderem takim z krwi i kości. Tyle, co on pokazał tutaj męskiej, twardej jazdy, bezkompromisowej. Zadyszka się zdarzyła, ale niesamowicie rozwija się ten zawodnik. Oby tak dalej, bo to taki no, mocny skład się zaczyna robić tych młodych Duńczyków, żeby oni tak szli jak on, to będzie naprawdę nieźle.
No i juniorzy też przecież całkiem nieźle, więc jakkolwiek może przegrali i to nie wygląda za ciekawie, to jednak no nie wiem co z tym Bertsonem, bo tak jak mówiliśmy, ten drugi dzień miał naprawdę bardzo fajny w tym Wrocławiu, a tutaj no, <laughs> bardzo podobny wynik z troszeczkę innymi zawodnikami.
Mm.
No wiadomo, Walasek i Gapa ostatnio przypominali te lata swojej świetności w 15 biegach, gdzie rozjeżdżali wszystkich.
Mm.
No, ten mecz był tego troszeczkę zaprzeczeniem, ale myślę, że to nie jest tak, że już są zmęczeni panowie tym sezonem.
Nie jest dolina jakaś wielka, prawda?
Tak, więc myślę, że jeszcze dadzą do pieca w tych playoffach, także będzie na to czekać, bo tutaj są zawodnicy, właśnie szczególnie ten Hansen już teraz taki, tak jak mówisz, ta ostoja się zrobiła z niego tego klubu i razem z juniorami powinni to pociągnąć z panami Walaskami, Gapińskimi.
Patrząc na styl. Mm. Tak jest. A propos jeszcze zawodnika, o którym nie chciałbym zapomnieć, a ty już o nim powiedziałeś chwilę, słóweczko, to Filip Hellstrom Banks, który po słabym starcie w biegu trzecim jak profesor poradził sobie z Walaskiem. Trochę ostro, ale tak się jeździ. No i chciał po prostu przy krawężniku pojechać, więc to zadziora się robi.
<laughs> Tak.
Ten błąd, o którym chciałem powiedzieć tylko, to było to, że w biegu 12 Szacher, który stał w niebieskim kasku, Szwacher, przepraszam, na polu A, ruszył się minimalnie, został strasznie z tyłu, a bieg został przerwany i niestety, ale to trochę równoważy błąd na Jakobsenie, który został puszczony w biegu 9 mimo lotnego startu, ale takie rzeczy nie powinny się zdarzać mimo wszystko. Dajmy tym sędziom lepsze narzędzia, bo ciężko tutaj winić strasznie sędziego, Boże, no ciężko się stoi na wieżyczce i takie rzeczy na żywo trzeba ogarniać, a u nas na kanapie to możemy sobie wybrać punkt skupienia i wszyscy jesteśmy mądrzy i inteligentni. Patryku, Gniezno, teraz z Łodzią mecz na wyjeździe, a zespół Ostrowa, właśnie wspomniana Bydgoszcz, która przyjeżdża być może bez Grzesia Zyngoty.
No na pewno nie będzie tutaj wielkiego wsparcia z jego strony, bo naprawdę, no, jeżeli to faktycznie są połamane żebra 4 czy 5 nawet i przebite płuco, to tam będzie niefajnie.
I odma.
Dobrze, że to mają jakiś w zastępstwie zawodników ewentualnie, ale to na pewno im nie pomoże w tym no, piekielnie trudnym meczu, gdzie muszą walczyć nawet o te 3 punkty. A start, myślę, że bardzo ciekawy jak na ostatnią kolejkę mecz właśnie takich, którzy gdzieś tam pretendowali przez jakiś okres, nawet matematycznie i nie tylko, do playoffów, ostatecznie kończą w 7. i 6. miejscu, ale też może być ciekawie, bo też pewnie Orzeł będzie chciał zmazać tą swoją plamę, którą dał w Tarnowie, jakby nie było, a ten styl, w jakim przegrali, a Gniezno, no kto wie, może znowu się tutaj o niespodziankę postara.
Tak jest. Przypomniałem sobie, że całkiem źle policzyłem te punkty Krosnu i Ostrowowi, że nie będą mieli po 27, tylko maksymalnie 24, jak zrobią to, co mają zrobić i wygrać swoje mecze, ale to tam kto by się na tym znał, kto by to wszystko liczył.
Aj to.
Ważne, że <laughs> się gada. Natomiast rzeczywiście, kochani, zapraszamy na nasz kanał. Oczywiście w tym tygodniu wyszła kolejka 13 Ekstraligi, 13 pierwszej ligi Grand Prix w jednym filmiku. Oba turnieje. W przyszły weekend pauzujemy sobie od eWinner pierwszej ligi. Dobrze pamiętam, Patryku? Nie jedziemy chyba, jedziemy tylko jeden mecz zaległy 13 rundy Ekstraligi i Grand Prix z Lublina, więc polecajcie nas, jeżeli macie ochotę, jeżeli wierzycie w to, co robimy, jeżeli to nie są kompletnymi bzdurami, a jak paplamy bez sensu, no to co?
Tak.
No dalej oglądajcie za darmo i <laughs> miejcie pole do popisu.
Tak, a my zawsze będziemy was próbować rozśmieszać troszeczkę w delikatnie tej merytoryki, w naszej przynajmniej, w cudzysłowie merytoryki, tutaj wpleść w to nasze gadanie i oby to po prostu przynosiło nam, wam chociażby jakąś rozrywkę, humor, uśmiech, nie wiem.
I wszystkie te pozytywne rzeczy wam życzymy, jak i sobie dziękujemy serdecznie za kolejny weekend z nami, z Parkiem Maszyn, z tym Parkiem Maszyn. Patryku, uszanowanie. Do usłyszenia, do zobaczenia już w kolejnych odcinkach.
Hej, hej.